Cześć, nazywam się Magda Cielecka, a to jest trzeci odcinek Ludowlogii. Tym razem porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Oculus Rift właściwie na nas działa. Większość z Was z pewnością słyszała o Oculusie. Jest to kickstarterowy hit z dwa tysiące dwunastego roku i stanowi de facto coś w rodzaju gogli do wirtualnej rzeczywistości. Nie chciałabym tutaj zajmować się jakoś bardzo techniczną stroną tego projektu, tak jak niespecjalnie interesuje mnie podsyłanie Wam filmików z tego, jak ogrywałam sobie Oculusa. Myślę, że takich w sieci jest strasznie dużo i nie potrzebujecie dodatkowo oglądać mnie w tym zestawie, zwłaszcza że powiedzmy sobie wprost, większość ludzi wygląda w nim dość idiotycznie. To, co mnie tutaj dużo bardziej interesuje, to to, w jaki sposób Oculus potrafi wytworzyć w nas poczucie obecności w wirtualnym świecie. Bardzo fajne światło na ten temat rzuciła doktor Katarzyna Skok na zeszłorocznej konferencji Polskiego Towarzystwa Badania Gier. I cóż, żeby odpowiednio przedstawić to, o czym ona mówiła, musimy zacząć od czegoś, co pozornie wydaje się niezwiązane z całym tematem, a mianowicie od iluzji gumowej ręki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Botwinnik i Cohen stworzyli eksperyment, który pokazywał coś, co nazwano iluzją gumowej ręki. W dużym skrócie chodzi w nim o to, że osoba biorąca udział w eksperymencie ma jedną swoją rękę ukrytą poza zasięgiem swojego wzroku, podczas gdy przed nią na jej widoku jest umiejscowiona gumowa ręka. Następnie zarówno gumową, jak i tą niewidoczną dla badanego rękę stymuluje się w bardzo podobny sposób. Po pewnym czasie mózg, który jest w stanie połączyć doświadczenie sensoryczne, doświadczenie zmysłowe, dotykowe z doświadczeniem wzrokowym i tym, co widzi, zaczyna sprawiać, że mamy wrażenie, że gumowa ręka należy do nas. Jest to dość specyficzne zachowanie mózgu, które nazywa się zresztą neuroplastyką mózgu i odnosi się do tego, że jest on w stanie przebudowywać się w zgodzie z tym, co właśnie postrzega. Wiąże się to zresztą z faktem, że zmysł wzroku jest dla nas zmysłem dominującym. Cały ten eksperyment mówi nam dwie rzeczy. Po pierwsze to, że nasz mózg jest w stanie uważać coś, co nie należy do niego za, za część naszego ciała, tylko na bazie bodźców wzrokowo-dotykowych, a właściwie tego, że bodźce wzrokowe odpowiadają jakoś bodźcom dotykowym. To jest oczywiście jedna rzecz. Druga rzecz to to, że w trakcie przeprowadzania tych badań okazało się, że nie potrzeba tak naprawdę gumowej ręki. To znaczy, jeżeli odpowiednio stymulowano stół, który znajdował się przed badanym, a właśnie jego prawdziwą rękę, której nie widział, to zachodził bardzo, bardzo podobny mechanizm. Jest to o tyle widowiskowe, że pod koniec tego eksperymentu przeważnie uderza się w ową dłoń gumową oczywiście młotkiem i badani wykazują reakcję stresową odpowiednią do tego, co działoby się, gdyby ktoś próbował bądź uderzył ich prawdziwą dłoń. Jest to niezwykle ciekawy eksperyment. Fragmenty tego filmiku, który widzicie, to fragmenty dokumentu B B C właśnie na temat iluzji gumowej ręki. Warto go sobie obejrzeć, oczywiście zalinkuję do niego w opisie filmiku. I warto zapamiętać jedną rzecz, która jest tam powiedziana, a mianowicie to, że ten eksperyment spokojnie można przeprowadzić sobie w domu, więc jeżeli nie wierzycie, możecie to sprawdzić. Innym eksperymentem, który również odnosi się do neuroplastyczności mózgu, jest ten, w którym używa się gogli, bardzo podobnych do tych okulusowych, by sprawić, by badany miał poczucie, że zupełnie inne ciało należy do niego. Działa to tak, że osoba badana zakłada gogle, patrzy w dół, tak by teoretycznie widzieć swoje ciało, natomiast przez te gogle widzi obraz właśnie jakiegoś innego obiektu. To może być manekin, to może być lalka, to może być inna osoba. I ponownie osoby te potrafią przy odpowiednich działaniach i właśnie zgodności zmysłowej wytworzyć sobie wrażenie, że, że to inne ciało jest ich. Czyli przykładowo patrzą w dół, czują, że są dotykani w brzuch, a równocześnie widzą, jak manekin jest w ten sposób dotykany i mają wrażenie, że to ciało manekina należy do nich. Dobrze, ale przejdźmy już do samego Oculusa. To znaczy on zaczął się nam pojawiać, ale to jeszcze nie było to, o czym chciałam mówić. Dlaczego Oculus ma szansę działać na nas tak silnie, mimo tego, że graficznie może jeszcze nie reprezentować najwyższego poziomu i również jakie są problemy związane właśnie z neuroplastycznością mózgu i Oculusem? Przede wszystkim jest tak, że wystarczy nam, że ruch głowy odpowiada zmianie obrazu, zmianie perspektywy tego, co widzimy, by nasz mózg zaczął wytwarzać w nas wrażenie obecności w wirtualnym świecie. W tym momencie nie potrzebujemy superrealistycznej grafiki, nie potrzebujemy rewelacyjnego dźwięku. Wystarczy, że ruch głowy odpowiada zmianie tego, co widzimy. Okej, czyli to już mamy za sobą. Jakie mamy w tym problemy? Przede wszystkim to, że w grach okulusowych musimy się jakoś poruszać. I jeżeli sterowanie jest klasyczne, to znaczy jest to pad albo myszka albo cokolwiek innego, to zmiana obrazu nie zawsze jest powiązana z ruchem naszej, naszej głowy, co jakby doprowadza do podawania nam sprzecznych informacji i momentalnie wytrąca nas z tego poczucia obecności. Dlatego też bardzo dobrze sprawdzają się w tej chwili na Oculusie gry, które nie pozwalają nam się poruszać, czyli właściwie bardzo fajnie i bardzo dobre wrażenie buduje Rift Coaster, czy świetna, relaksująca produkcja taka jak Blue Marble, a ewentualnie gry, w których ruch głowy jest powiązany ze sterowaniem. Pamiętam, że testowaliśmy ze znajomymi grę, w której lata się smokiem, nie pamiętam zupełnie jak się nazywała. Natomiast tam właśnie ruch głowy wskazywał smokowi, którego ujeżdżaliśmy, bądź w którym byliśmy właściwie, gdzie ma lecieć.
To, co jest tutaj kłopotliwe, to to, że bez specjalistycznego sprzętu może być bardzo ciężko przekroczyć tą konkretną barierę. Oczywiście nie jest ona konieczna do przekroczenia. Wciąż można doświadczać bardzo ciekawych rzeczy, bawiąc się z Oculusem. Natomiast warto pamiętać o tym, że, że jest ten problem, że on istnieje i może być niesamowicie ciężko zadziałać coś bez zmiany podejścia, bez uświadomienia sobie tego, jak działa nasz mózg, jak działa nasz mózg na Oculusie i projektowania gier właśnie pod to działanie. W żadnym razie nie mam odwagi oceniać, czy Oculus będzie wielkim hitem i zmieni to, w jaki sposób gramy, czy też może będzie tylko chwilową modą. I mam wrażenie, że to, co właśnie powiedziałam, chociaż rzuca dodatkowe światło na całą tą sytuację, niekoniecznie daje jakieś rozstrzygające wyjaśnienia. Jeżeli mieliście nadzieję posłuchać o tym, co sądzę na temat przejęcia Oculusa przez Facebooka, czy chociażby oskarżeń wobec Carmacka, cóż, mam dla Was tylko jedną odpowiedź.
Not our division, vision, vision, vision.
E, Okej, tym razem nie trzeba skakać po całym odcinku, żeby zdobyć gift na Steama. A tak ogólnie kupuję za dużo bundli i mam tego tyle. E, tak czy inaczej, musicie w odpowiedniej kolejności ułożyć te tutaj latające zestawy. E, na sam koniec chciałam podziękować e, Artifex Mundi, czyli firmie, w której pracuję, za to, że udostępniła mi Oculusa, że pozwoliła go potestować i mogłam doświadczyć tego osobiście z pierwszej ręki, a nie tylko słuchać cudzych wrażeń. I właściwie to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, jak zawsze. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że szybciej niż za trzy tygodnie.